Witajcie, z tej strony Filip, jest to kurs programowania w języku Java. Na dzisiejszej lekcji poznamy sobie e, nieco bardziej skrócony sposób e, zapisu e, operatorów arytmetycznych w przypadku, kiedy używamy, że tak powiem, takiego wyrażenia. Tak napiszę w skrócie. No dobra, może w sumie właściwie teraz tego użyć. Pokażę Wam po prostu sposób na skrócenie, że tak powiem, tutaj pewnych operacji, pewnych czynności. Jeżeli chodzi o na przykład operatory arytmetyczne, tak? Int, int, int zmienna jeden równa się, no dobrze, pięć, int zmienna dwa równa się dziesięć. Sobie inicjujemy te zmienne. I teraz tak, mamy zmienna jeden równa się zmienna jeden plus zmienna dwa. No, cout zmienna jeden. I widzimy, mamy tutaj bardzo specyficzny rodzaj e, operacji przypisania, czy operacji też dodawania, gdzie e, zmienna jeden stoi jednocześnie po lewej i po prawej stronie, tak? I w przypadku, gdzie właśnie mamy takie wyrażenie, zmienna jeden równa się zmienna jeden plus zmienna dwa, to to wyrażenie zmienna jeden plus zmienna dwa możemy zastąpić wyrażeniem właśnie takim plus równa się zmienna, w sensie zmienna jeden plus równa się zmienna dwa. Czyli mamy tutaj nowy taki operator, ym, który składa się z członów takich jak e, wpierw mamy operator ten dodawania w tym przypadku i później operator równości, tak? Tak samo, słuchajcie, będzie z innymi operatorami. Jeżeli użyjemy operatora odejmowania, no to widzimy, będzie minus pięć, tak? To jest po prostu skrócony zapis operacji zmienna jeden równa się zmienna jeden minus zmienna dwa. To, byś, to jest dłuższa wersja, a tutaj mamy tą wersję krótszą, tak? I właściwie tak samo używamy y, tego operatora ze wszystkimi operatorami y, arytmetycznymi y, i nie tylko, no ale tutaj w tym przypadku y, operatorami, które, których po prostu można tego użyć, tak? Wszędzie, gdzie mamy powiedzmy zmienna jeden, operator, zmienna dwa i później, a po lewej stronie jeszcze mamy operator przypisania, czyli zmienna jeden równa się zmienna jeden, operator, zmienna dwa, no to ten skrócony operator będzie wyglądał w ten sposób, że zmienna jeden, operator równa się zmienna dwa. Tak to wygląda z różnymi właśnie operatorami. Ta wersja skrócona, tak? Tak ona wygląda właśnie. Ok, dzięki za uwagę, cześć.